Noż, witam widzów. Ostatnio zauważyłem, że YouTube mi zasięgi brutalnie ścina. Postanowiłem, że to będzie mój kolejny odcinek z przygód w Minecraft. Chwilka. Dobra, wszystko działa. <clears throat> Tu sobie urządziłem tymczasowe lokum kiedyś. Teraz to za przeproszeniem wypierniczam. Wpierniczam w to za przeproszeniem. I zrobię jakąś dobrą miniaturkę do tego filmiku. W czym? Pytacie się? Może w Gimpie? Chociaż nie, w Pikwarcie byłoby lepiej. Jakbym mógł zrobić to w Pikwarcie. Auć. Dzisiaj taki odcinek na pałę. Bo są święta, wiadomo. I wrzuciłem już dwa filmy dzisiaj. Znaczy ten to będzie drugi dopiero. Wrzuciłem go jakiś czas temu. O, jaka wyrwa. Muszę się najeść. Smakowało? Nie smakowało ci chyba definitywnie. Kurde. To są same wyrwy. Nie, to owce skaczą jakoś dziwnie. Nie, wydawało mi się. Wydawało mi się, że tam będzie węgiel. Kurde, dziś tak słabo odcinek w Minecrafta. Wbierzmy sobie 3 nasionka. Drugie. Zmieńmy sobie pole widzenia. Jest. 3 nasionka. Teraz biegnę szybko do jakiegoś zbiornika wodnego. O, widzę, jest taki wielki tu jesteś. Jesteśmy w czepku, Raweni. Tylko pierw będzie nam potrzebna motyka.
Kamienna. Myk. Kamienna motyką. Chyba na tej ziemi nie pójdzie. O, jednak! Ty, ale fajne. No i już, a nie. Wciąż potworki mogą nam zadeptać ziemię. I ją zniszczyć. Także trzeba jakoś naszą ziemię chronić, a tu sobie zrobić sobie takie coś. O! Zrobimy tu pochodnie. Ogrodzimy sobie. Żeby nie nadepnąć przypadkiem. Pytać się, jak ja będę wtedy wbierał. Otóż. O tak. Będę sobie podchodził do roślinek i je wbierał roślinki. Także super patent. Sprawdzam, ile nagrywanko. 4 minutki niecałe. A najpierw muszę miniaturkę sobie ten zrobić jakiś rzut ekranu, także chyba... Nie, chyba to nie będzie w dobre miejsce. Oh no, a nie, czekaj. Tu łóżeczko. Tutaj furnace. Nie, piecyk tutaj damy. No i kurde, tak się wtanie i kurde no F1. Nieźle. A teraz wchodźmy sobie fafnąć, wpać. Fajow do cholerci. Przecież się pomyliłem przycisków. A może jak tak zrobię, to nie będzie, to nie działa po prostu. Czekaj. A tak to działa. Ale wrzut ekranu wyglądał super. <sighs> Bo będziemy teraz robili. Nie wiem, ja przetnę sobie drewienko.
Poczekamy, aż tu liście będą wnikać. A w międzyczasie niech roślinki rosną. Niech sobie nasze kochane wielkie roślinki urosną. I oczywiście pytanie, czemu tak późno wrzucam filmik? Powiedzcie po prostu, bo są jeszcze święta przecież, nie? 25, jeszcze 26 będzie, poniedziałek, będą jeszcze wolne. Niestety będę miał będę nagrywać przez tylko tydzień. Ale obiecam wam, że, znaczy, ewentualnie mogę zrobić filmik podsumowania kanału. Podsumowania kanału do pierwszego roku. Tego kanału do gier oczywiście. Nie mówię tu o czarnym piesełku. O piefele czarnym. Ponadto przyjdzie czas dopiero po jakimś innym czasie. A propos nasionek, to już zaczynają nam tu rosnąć ładnie wszędzie. Co za cholerci? Przecież to jest inne drewno, no tak. Tylko każde inne. Tylko dają takie same deski. Tylko dają takie same deski. Serio. Co tam owca? I wiecie co? Planuję zrobić? Nie trapdorfy. Nie to. Kurde, płotki, tylko wypominam, jak się robi opłotki. Chyba tak? Nie, to jakoś inaczej się robi opłotki. Ja zawsze zapomnę, jak się płotki robiło. Mogę pomyśleć ewentualnie, dobra. Zrobię cięcie i zobaczymy się na recepturkę. No słuchajcie, widzowie, niby mówią, mogę wam pokazać, jeśli dostanę bana. W szereg defek ich dwóch badyli się robi płotki niby. A patrzcie, co ja robię. Zmienili recepturę, to nie ta receptura, widzę.
A ta receptura w 6 desek daje nam włazy. Kurde, jedynym rozwiązaniem na razie będzie to, że ja przepierniczę wszystkie deski. Na moją małą zagrodę. Przepierniczę wszystkie deski na moją zagrodę małą. I zrobimy sobie drzwi. Jedne drzwi i drugie drzwi. Które się oczywiście nie łączą. Kurde, mamy to, tylko jest potrzebna pszenica. Albo musimy jakoś automatycznie wpierdzielić owce do zagrody. Chodź tu, mała. Chodź, mała. Chodź, popchnę cię. Ona daje się łatwo popychać. No chodź, chodź, owca, chodź. Chodź tu. Chodź tutaj. Chodź tu. No, gdzie? Nie wpierniczaj. Wracaj, wracaj tutaj. Wracaj tutaj. Muszę ją siłą pogonić do zagrody. No chodź. Ja pier papier. Kurde, no. Gdzie do zagrody? Gdzie na farmę? O tak, o tak, o tak. Tak jest, tak jest. Łatwo. Effa. Effa. Niech tam siedzi. Niech tam, o, niech tam siedzi. O, no, no, niech tam siedzi. Niech tam siedzi. Siedzi tam. Może ją oddalimy? Oczywiście pies szczeka jakiś tam. Ja zrobię cięcie i zobaczymy się, jak urosną mi te nasionka. Znaczy ta pszenica. Dobra, widzowie, witam was powrotem. Czemu ja się zabarykodowałem tutaj? To chyba na razie nie jest ważne, ale poczekałem tam jakiś czas. Z nasionkami nieco lepiej. Przeprowadziłem jedną owcę. Tam widzę drugą owcę, jakąś inną, ale to nie jest ważne. Idziemy po tą owcę. O nie, ale wpadłem na głupi pomysł.
Foto ma być owca. Poczekajcie. <laughs> Jeszcze nie wyrosły nasionka i mam jeszcze szkielety na głowie. No widzowie, czekałem już troszeczkę, poczekałem troszeczkę, no i... Kurna, nie opłaciło się. Żegnam. Ui.